Cześć, to ja Hans i witam was w serii ciekawostek z Prześladowcy. Ciekawostek, które każdy już zna, no ale no, zapraszam. Po rozmowie z Wilkiem trzeba wejść po drabinie na dach budynku i przy użyciu sprinta przeskoczyć z jednego dachu na drugi, a na drugim dachu znajduje się w skrzynce kombinezon najemników.
Chłopaki, wysyłam wam kogoś, więc róbcie co trzeba. W razie czego atakować. Odbiór. Dobra, wilk, ślij go. Byle nie wchodził nam w drogę. Bez odbioru.
W wiosce kotów z jednej z piwnic na stole znajduje się energetyk i chleb, a w skrzynce dwie puszki. Nie, nie opłaca się tam wchodzić i tego otwierać, no ale co zrobić. To na tyle z ciekawostek z Prześladowcy. Jeżeli chcecie part dwa, no to kiedyś go zrobię może. No, no nara.